Róbcie trenaże, ja sobie tu będę nawijał. Co w biegu po kopercie jest istotne? Przede wszystkim pozycja startowa. Startujemy sobie z prawej nogi i musimy dobrać krok w taki sposób, raczej w taki sposób dobrać krok, żeby równymi trzema krokami przebiec pierwszy odcinek. Z lewej nogi robimy skręt, później drugi odcinek, też na trzy kroki, z prawej odbitka, kolejny odcinek cyk, z lewej odbitka i następny odcinek bierzemy po łuku. Żeby dobrze wykonywać kopertę, przede wszystkim treningi techniczne, tak jak teraz, robimy treningi techniczne, uczymy się techniki, ja też się uczę techniki, ale żeby to miało ręce i nogi, musimy wykonywać treningi wytrzymałościowe, żeby mieć siłę, utrzymać dynamikę przez cały czas trwania koperty, więc trzeba robić treningi dynamiczne. Na moim Instagramie Zostań Strażakiem Trener, na YouTubie oraz na TikToku Zostań Strażakiem. Dużo takich ćwiczeń wytrzymałościowych możecie sobie zobaczyć. Poza tym, żeby dobrze biegać kopertę, potrzebne są ćwiczenia z dynamiki, żeby szybko biegać. Ale robiąc ćwiczenia z dynamiki, trzeba mieć robioną też wytrzymałość, żeby tą dynamikę umieć utrzymać. Kolejna sprawa. Koordynacja ruchowa. Szalenie istotna. Koordynacja ruchowa, bo bez koordynacji ruchowej będziemy w sposób drewniany mijać tyczki, tak? Więc ćwiczenia do koordynacji ruchowej trzeba dołożyć. Do tego ćwiczenia, które zadbają o to, żebyśmy dynamicznie skręty wykonywali. Wszelakie odbicia z nóg, nawet pajacyki, te pajacyki takie, a w przedszkolu robiłem i tak dalej. Dużo dają, bo przecież tutaj łydka pracuje. I do tego, moi drodzy, jeszcze mocna, mocna bania w takim sensie, żeby mieć cierpliwość i najważniejsze, systematykę. Systematyka to jest podstawa, moi drodzy. Więc do roboty działajcie. Nie bądź kozakiem, zostań strażakiem, jedziesz ziomuś. Dobrze. Dawaj, Pieter, pokaż, jak się robi. Dawaj, nóżki, cyk. Jedziesz. Elegancko. A ja wam pokażę, operatora potrzebuję. Ja pokażę tylko jedno kółko, tutaj nie spinam się na czas, tylko chodzi o powtarzalność ruchu. Zobaczcie, jakim z lekkim jajem będę to robił. Pozycja startowa. Start! Pyk, pyk, pyk. Na miękkiej fazie, na miękkiej fazie. Technika wyrobiona, jo.